27 października podczas sesji Rady Powiatu w Policach wręczono nagrodę w konkursie Młodzieżowy Lider Powiatu Polickiego. Tytuł ten otrzymała zawodniczka klubu Hulk Team Police Adrianna Mazur, dwukrotna mistrzyni świata kadetek w grapplingu. Wyróżnienie przyznawane jest za promowanie wiedzy, aktywnej postawy sportowej, naukowej, społecznej lub twórczej. Tytuł może otrzymać uczeń lub absolwent, który wyróżnił się w danym roku szkolnym spektakularnym osiągnięciem. Następnie radni przystąpili do obrad. Sprawozdanie z pracy zarządu powiatu przedstawił starosta policki Andrzej Bednarek.
Dzisiaj, dokładnie dzisiaj, w dniu sesji kończy się trudny moment dla mieszkańców Stobna, to znaczy nie do końca on się kończy, ale przynajmniej w tej części drogi dojazdowej pomiędzy miejscowością Dołuj a Stobno. Dziś ona zostaje oddana już w pełni do ruchu i będą trwać czynności odbiorowe.
Podczas sesji radni podjęli uchwały dostosowujące budżet do bieżących zadań oraz wysłuchali informacji o stanie oświaty.
Prawem wymagana informacja, radni mają prawo z taką informacją się zapoznać. Zarząd co roku ją przygotowuje właśnie w październiku. Jest to istotny element życia samorządowego, życia powiatowego, bo oświata to znaczna część i budżetu, i zadań powiatu polickiego.
Kolejna sesja Rady Powiatu w Policach odbędzie się 24 listopada.